Dobra, widzę, witam was w kolejnym odcinku. Widzicie, naprawiłem problem z tymi przyczepami, bo zapomniałem wybrać im odpowiedniej konfiguracji. Teraz jest ok, jakoś tam są sobie ułożone, wiadomo, podspinane pasami. Także można jechać dalej i robić, jak to mówią. <laughs> I tam na poprzednim odcinku tam mówiłem, ja będę kończył, także tam wiecie, nie? W momencie tak się trochę dziwnie skończył. Możecie podać tu z oporem do majstra i będzie miło oczywiście. A ja se lecę na kolejną łąkę, wziąć se dwa baloty stąd. Muszę niestety odpiąć przyczepy, jak zwykle. No i dobra, odpinamy. O, można ładować dalej. Wiadomo, widzowie. Także no. Załadujemy sobie, no to jest drugi odcinek, możecie zostawić hashtag Pele. Przypnę wam serducho. I to samo będziecie oglądać w Bożą chyba Środę. Nie, w czwartek, sorry. Także miłego Bożego czwartku. Tu wszystkie te belki trzeba od razu pasami spinać, widzowie, także no. Bo one się zaraz albo rozpieprzą, albo zaraz coś się stanie. Także pasy tutaj, widzowie, mile widziane. Też mamy godzinę 16 dopiero, czy 46, ale no. Dobra, cofamy. I dobra. I jedziemy dalej.
No do tyłu bieg. Dobra, zaczepiamy. Ja muszę tu stanąć i rura. Na ostatnią łąkę, na największą w sumie. Także no. Oporowo widzę, nie? Patrzcie, jak to kurwa elegancko wygląda, się cały transporcik jedzie. Teraz tak, żeby się już nie pomylić z drogą, to tutaj będziemy trzeba skręcać. Jest płotek, do tego też biorę szerszy łuk. O. Światełka możemy zgasić w sumie. I się wpieprzamy na tę łąkę dosłownie. Ładujemy cały transport i pojedziemy to wywieźć, rozładować, wam pokażę. Bo sam jeszcze w sumie nie wiem, gdzie to będziemy ładować. No i dobra. Dwie beleczki. No to już na samą górę idzie to. A można niżej w sumie, widzowie. O, coś takiego bardziej. Do tyłu, panie. Także to już będą taki ostatni odcinek przed z tych zbieraniu bel przed żniwami. Później będą żniwa i wiadomo, dalsza robota. Także już w tym nawet tygodniu może coś się ze żniw pojawi. Dobra, i dwie belki nabite. Też mówię, ja wam pokażę, gdzie ten rozładowywał. Myślę, będzie to spoko pomysł, żeby wam pokazać, bo pewnie nie wiecie, a pewnie chcecie zobaczyć, to wam wszystko pokażę. No nie wiem, czy w ogóle sięgnie teraz. Nie no dobra, na te pierwsze tu to...
Nie no, dobra, sięgłem, także luz. Ładujemy, mówię, cały transport. I gdzieś tam zaś sobie będziemy te belki rozładowywać po naszych shopach, po tym wszystkim, gdzie się tylko da. Kurwa, że się musiało spierdolić te belki to. Ale słuchajcie, na takie sposoby też mam różne wyjścia. Opa, wyturlamy sobie, doturlamy. Opa. I teraz tur na najniższej, jak się tylko da. I łopa. I teraz jedziemy od drugiej strony. I zbieranie to sama przyjemność, tylko trzeba akurat potrafić, nie? No już tej belki to nie uratuję, także. Ale spokojnie, że to, że spada, to się mówię, widzę, też czasami nie przejmujcie. Bo belka ma prawo spaść czasami. Także no. Możecie mogę to tam określić, że tak, widły były złe, belka była zła, i dlatego nie. Dobra, widzę, ja to w razie W awaryjnie zepnę już sobie pasami. Tak, dla bezpieczeństwa, żeby mi się to nie rozpieprzyło zaraz, bo FS wiecie jaki jest i te przyczepy. Widły na najniżej jak się da i rura, nie? Mamy 8 minut ponad, także widzowie elegancko się chodzi o to. Dobra, nie, jednak nie najniżej te widły się wbiły, ale to spokojnie, no. Zaraz będą najniżej.
Dobra, i jedziemy na tylną przyczepę, która jest może ciutkę niższa nawet. Dzięki czemu nawet będzie się lepiej, myślę, ładowało takie belki. Ale to tylko, słuchajcie, taki mały szczegół. No i już będą lepiej. Ja jest to mówię, najlepiej ułożone belki na świecie. Bo w farmingu da się jeszcze lepiej układać, ale słuchajcie, na to co farming oferuje, to i tak jest git. Teraz tak, beleki mamy, tu już nie ma po tej stronie, są tylko tuti. Będę się starał jak najwięcej zabrać ze sobą. Także ja jeszcze na tura biorę dwie belki dodatkowo. Także nie myślcie sobie, że pojadę na pusto, bo pustych przejazdów u mnie nie ma, nie? O i widzicie? Czasami nawet farming ma takie bugi, że jak ja chcę równiutko wjechać, to muszę na pycha, o, tak wjechać. Inaczej nie wjadę, nie? Nie wiem, czy w ogóle teraz wjadę z tymi belkami, bo oby tak. Dobra, fajnie, że mi się tak zrobiło. Dobra, jednak musiała spaść, słuchajcie. Mamy 11 minut, a ja was serdecznie zapraszam do Ursus z Oporem. I nie tylko. Będzie miło. I do Majsterka również, do Ursusowy Team zapraszam. W ogóle muszę dać twój kanał Ursusowy Team, to... Bo też tam wsparłeś trochę kanał. Też kiedyś tam byłeś, także ja was tam chcę też trochę, żebyście moi widzowie też trochę tam do was bardziej, jak i ci nowi moi widzowie, że możecie wbijać.
A chłopacy tam oglądają kanał, także podziwiają to, co robię. Czasami jak z nimi gadałem, to powiedzieli, że czy trochę nie przesadzam z tym, no ale słuchajcie, dla mnie, mimo tylko, że szkoła jest i mam praktyki jeszcze, to i tak wolę dla was sobie nagrać odcinek, niż nie nagrywać. Dobra. Ja se światełka już se załączę. I to będzie miniatura dzisiejszego odcineczka. O, tylko źle podjechałem. Musicie mi dać uno momento. I zrzucimy sobie bieg. Lekko skręcimy kołami. Muszę sobie tak zrobić, o. Dobra, oporowo będzie. Te belki sobie spiąć jeszcze i możemy ruszać, nie? Na gospodarkę. Bo mamy 13 minut. Ja sobie rozładunek zrobię na live'ie, czy tam gdzieś poza odcinkiem. Także ten odcinek nie będzie to jest za długi. Ale tak to będzie właśnie wyglądało. Mamy trójkę wbitą, także sobie na trójeczce pojedziemy. Czwórkę wbijemy. Czwórkę mogę sobie nawet wbić już. Teraz tylko tak, powolutku na drogę. Dobra. Już bez pierdolenia piątka, nie? Ale ma trzypek co robić, słuchajcie, nie? Taki ciężar, że... Tak te zwolnice słychać, że... Tak słychać zwolnice, że...
No dobrze się auta zatrzymują, bo oporowe 3P jedzie, nie? Nie no, ale jakbyście zobaczyli takiego 3PK, to pewnie sami byście się zdziwili, kurwa, co to jedzie, nie? No i kurwa tak tu wszystko załadowane jest, że... Dobra, my se skręcimy tutaj w prawo. Pojedziemy se tutaj za chałupę, że będzie lepiej się do rozładunku niż nie. Nie wiem, czy na górę gdzieś będziemy to wrzucać, jeszcze się zastanowię. No, na razie ten odcinek będę musiał dopiero coś na weekend nagrać. O kurwa, bo zaraz przyczepa się wyjebie, nie? Któraś. Dobra, ja sobie tura obniżę. Luz wrzucę. Światła się palą. Dobra. Wszystko. Także ja wam widzowie dziękuję za oglądanie. To byłoby na tyle. I na razie cześć. A, no i możecie mnie wesprzeć na RAM, który akurat zbieramy do komputera na no FS25 i live, to wszystko ciągnęło dalej. Także dziękuję i na razie i cześć.